Co się odjebał?
Co ty O kur...
Ty jesteś popierdolony to.
Zjadłeś? To dla was, widzowie. Już jest przelosowane, wybieraj. Najpierw wybierasz bazę, czyli numery od 1 do 3, a następnie dodatki. 4 dodatki zrobimy.
Kumam temat.
Dobra.
A więc tak, najpierw wybieram bazę, to biorę wodę. Nie no, <laughs> numer wybieram.
Numerek.
2.
Doskonały wybór.
Teraz wybieram 4 inne rzeczy.
Tak.
I to w przedziale numerów od 4,
Od 4 do 11. Jedyne, co mogę podpowiedzieć, siódemka, szczęśliwy numerek.
8. <laughs>
Ależ proszę.
Czy mamy dzisiaj 10 października, bo jesteś 10 na 10?
Mamy.
Dobra, to coś niżej. Lubiłem zawsze 5. Nie?
Uważam, że ci dobrze podpowiedziałem z tą siódemką, a ty to zignorowałeś.
Tak, ja myślałem, że próbujesz tak mnie wsadzić na minę.
Tak. Nie no, co ty, szczęśliwy numerek.
Nie, teraz mnie... 6.
Dobrze, także to były dodatki dla Tomaszka.
Nie, ale co było siódemka? Mogę zobaczyć?
Teraz w sumie tak.
A, mówiłem, siódemka nie jest taka... Próbowałem mnie zbałamucić, o, tyle.
Reszta tak do 200.
Nie, no tam nawet nie sugeruj się tymi kreskami, bo ja nie wiem, na ile to jest prawdomówne, nie?
A ja mam pytanie, tuńczyk, jak mamy więcej, to całą pakę?
Nie, nie. Połowę chociaż.
Tylko poczekaj, żeby nie wyleciało.
<laughs> Ale to był dźwięk. A ty to mleko to wziąłeś nowe?
Czy używane?
Przeszkadza mi ta maseczka trochę.
Zaraz nie maseczka ci będzie przeszkadzać, tylko smak.
Widzieliście, co ten frędzel próbował zrobić? On próbował znowu mi dać kocią karmę. Pff, na niego to trafi. Ale to jeszcze jest tajemnica. Trafiłem krem czekoladowy?
Tak.
Elegancko. A nie, trafiłem też tuńczyka.
Mandarynka cała! Dobrze robię?
Przytrzymaj sobie z góry.
O kurde, nie domknąłem do końca. Leje się z tego shakera.
Spod spodu?
Tak.
No to się lało, niezależnie od tego.
Czemu mnie nie ostrzegłeś?
A po co? Co się... Bo... Co ty odje... O kurwa! A góry nie domknąłeś? Ja jego! Nie chcę tego widzieć. Ja pierdzielę. Ty to jesteś głąb, naprawdę jesteś głąb.
Ja nie wiem, czy ja byłam na tyle dobrym operatorem, żeby wszystko złapać.
Robiłaś co mogłaś.
Nie no, tu się wydarzyło za dużo.
Ruszamy z Matim. Proszę wybrać tutaj podstawę od 1 do 3.
Baza to od razu 1.
Dobra.
Dodatki 11. Oj, kola.
11.
8.
No.
4.
4. Mogę ci coś zasugerować?
No możesz, ale czy się zasugeruje, to nie wiem, no.
9. Albo nie, no nie patrz na to.
5.
5?
Tak.
Dobra. Idziemy robić szejka. Zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz. Na fragment do wycięcia się nada.
Dowiesz się w montażu, Mati.
Aha. Dobra. Ile lałeś?
200.
Dobra, kochani, najpierw zaczniemy od... Co tu się dzieje z tym eksperymentem? Pobliż, pobliż. Ładnie pachnie. Szkoda, że obraz nie jest w stanie oddać zapachu.
Oj, szkoda, no. Tuńczyk. Na 100%. Nic innego nie ma kropli w sobie.
Ale robię tajemnicze ruchy. Zobacz, jak to z góry wygląda. Bo my potem będziemy...
Jak mnie zrobiłeś w dodatkami i wziąłeś coś innego niż wybrałem, to zobaczysz. Zemszczę się, poważnie, zemszczę się.
Jest jeden dodatek, którego nie wybierałeś. <laughs> Tego niedużo.
Tej kociej karmy to mógłbym spróbować.
Ci zrobić kanapkę?
Nie no, na łyżeczce, stary. Z chlebem będę jadł, żebym się najadł.
Się zmieli tak wzroka. Nie jestem jakimś ekspertem od obierania bananów. Żartuję, to nie jest banan.
Słyszałem, że parę kropel wpada. Kraken do wody.
Jakiż to ma piękny zapach. To jeszcze nabierze swojej barwy. Zobaczycie. 3, 2, 1.
Bungee!
Zobacz, jak to z tej perspektywy wygląda. Dobra, musimy sprawdzić.
Bo on wylał pół do zlewu.
Wylewam ci trochę, żebyśmy mieli tyle samo, nie? Zdrówko. Ej, jakie gustowne, kochani, jakbyście chcieli spróbować takiego, to zapraszamy tutaj do nas. Ty pierwszy?
Razem naraz.
A gdzie ja wypluję?
Będziemy się dzielić. Trzymaj z tej <laughs> na zmianę. Ej, pyszne. Tuńczyk.
Tuńczyk, no!
Chyba się ziściło. <laughs>
O kur... Nie no, przemknę. Trochę płakać mi się chce.
Mandarynki chyba były popsute. Czy to tuńczyk? <laughs> To co? Tyle na dzisiaj. Na razie, widzowie.
Chociaż...
Nie no, do dna, do dna.
Ja to wszystko wypluję. To jest dobre? Zamiana musi być po łyku.
Pitne jest bardzo dobre. Tylko, no mandarynki to są. Weź tu nie parsknij tutaj. Idź po drugi worek. Przecież to jest ohydne, kurwa.
Stary.
Mamy tutaj konesera.
To jest dobre!
No jakbym nie jadł tych rzeczy w środku.
U mnie się to Zważyło u góry.
Są odruchy wymiotne, ale nie wymiotuję, nie?
Ej, ja nie wierzę, że ci to smakuje. Bierz łyka mojego.
To ty bierz pierwszy, bo ja muszę mieć siatkę indywidualnie przy twoim łyku.
Dobra.
Pyszne, nie? Tylko czasami.
To jest dobre! Smacznego. Jak powiesz, że da się to wypić i sam wypijesz łyka bez niczego, to jestem w stanie się napić jeszcze z 2-3 łyki. Przełknij! <laughs> Jak się popa... Dobre! Pij.
Za ten dodatek, co mi dodałeś.
Jaki?
Przy tym odcinku powiedziałeś, że wybrałem coś, a wziąłeś coś innego, bo się wytęczył.
Żartowałem.
Żartowałem, zobaczymy przy montażu, na zdrowie.
Zapytaj się Weroniki. Ej, to co tu jest w środku? Tu coś ohydnego musi być. Tu jest tuńczyk ohydny i czuć go mocno.
No tak.
A długo ty to mieliłeś?
No.
Weronika kręci, że nie.
Długo. Ej, dobra, to największego łyka jakiego.
Nie, no przecież ja to wypluję nosem. Ale dobra. Siup. Ale nie, mam pomysł. Największego tego i potem największego tego.
Nie, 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 nie. Ty se swoje wybrałeś, ty se swoje pij.
Siup. Ty na tamtym odcinku nie wypiłeś. Wypluj jak chcesz. Bo to jest dobre! Ej, tutaj masz, wiesz co, masz pesto, ono jest dobre do tego. Do mleka by było chujne, ale do tego? Stary.
Trzymaj se sam. Tomek, Tomek, Tomek. Pod te 200 subów.
To jest special na 200 subów, od razu mówię.
To special na 200 subów.
A nie chcę. To śmierdzi rybą.
Nie rozśmieszam, żeby nie dolał. Było wziąć jednego łyka takiego dużego i...
Ja nie mogę przełknąć tego tuńczyka, on mi się między zębami chrząta, ja muszę to odpluć. I dla was. I mnie to jest special na 200 subów, stary.
Jak to jest special na 200 subów, to dla was, widzowie kochani.
Ja już nie tykam.
Subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. Nie przegapcie najnowszych materiałów.
Tak. Ty jesteś po... Wypij to! No a pić, żeby wypluć?
Zjadłeś? To dla was, widzowie.
Nie no, piona, kurwa, ale...
Nie, nie zżygałem się, ale już mi prawie się cofnęło.
Ale ja też tak miałem, jak siedzi to na zębach, to jest... Dzięki wielkie za obejrzenie, widzimy się w następnym odcinku. Siema!